Gdzie idziemy?
Idziemy na spacerek,
Było coś dzisiaj? Działo się coś?
W sensie?
No tu?
W nocy?
Byliście coś gdzieś?
Tutaj siedzieliśmy blisko.
Barcelona.
Dobra, w karciochy od młodego już grają.
Pokerek znowu.
Zobacz, pokerek. Poker?
Yes. Poker, poker.
Pod kasztanami. Aleja kasztanowa.
Legia. You have some good photos?
No.
No, no, after.
Impossible. Impossible. Hmm? Impossible. Jakbyś się teraz wywrócił na twarz jeszcze.
7 minut.
Chyba cofka, co?
Ale wolno musi być.
Chyba powrót.
Trochę gorąco, nie?
Jodła, dlatego nikt tu nie siedzi. Jodła, gdzie jest Jodła? Dlatego nikt tu nie siedzi, widzisz? Wszystkie ławki zajęte, ta pusta, bo to jest rozwalone.
Team from Slovakia, played Romania. Stoja?
Na ławeczce w prawo.
Czekam.
No.
Zmiana strefa, proszę.
Zmiana strefy?
Tam jeszcze raz?
Z powrotem.
Zmieniali skład? Czy zmieniali
Tak. Tam oni mają tam paru skrzydłowych, co nie wiadomo, którzy wyjdą.
Więc wiesz, trzeba uważać na słowa. Ogólnie trzeba na was uważać, nie? Tu się czaicie. No problem. Ja nie mam nic do was, nie jesteście fatalni.
Giroud!
Giroud, Oliver Giroud. Dawaj, Michał. No to mi daj kartę.
Bye bye.